Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj i tam jest Therapeutic Tato. Dzisiaj kontynuujemy nasz temat woda. Bo poczekajcie, nie wiem, czy słyszycie. Słyszycie to? Nawet nasz dziecko on lubi iść spać do dźwięk wody, więc woda jest tak niesamowita rzecz. Dzisiaj będziemy z Irkiem pogadać. Jaki mamy konkretny temat dzisiaj?
Oczyszczanie wody, tak?
Oczyszczanie wody. W poprzedni film daliśmy kilka, tak rzuciliśmy kilka hasł o oczyszczanie wody, ale dzisiaj chcemy konkretnie kilka rzeczy, które możecie robić, jeżeli chcecie mieć dobre kranowe wody, swoje własne i nie chcecie iść do sklepu i kupić, więc to jest nasz temat dzisiejszy z SzefIrkiem. On myśli, ja go zawsze dam wyzwanie. Co masz dla nas gotowane, SzefIrek?
Mam kilka rzeczy i to nie jest, absolutnie nie jest koniec listy. Chętnie bym przeczytał, usłyszał, co wy macie za pomysły, bo na pewno ktoś wie coś niesamowitego, także podzielcie się z nami, co można zrobić z kranówą. Jeśli macie system sprawdzony, to napiszcie.
W komentarze.
Te najprostsze, te najtańsze rzeczy, które możecie zrobić bez wielkich wydatków, bez sprzętu żadnego. Ja to sam doceniam i wiem, że ludzie to docenią. Macie kranówę, która już jest i za nią płacicie. Może nie, może macie studnię, super. Może macie tak dobrą wodę w studni, że już nic nie trzeba z nią zrobić. Super. Przynajmniej nie trzeba jej oczyścić, bo zawsze można ją poprawić w kontekście jonizacji i struktury, ale powiedzmy, że macie kranówę i powiedzmy, że wasza kranowa nie jest tak pyszna jak nasza. Co możecie zrobić? Teraz sezon się zaczyna, jest wiosna, są różne roślinki, jest mniszek lekarski, to jest akurat pietruszka z naszego parapetu. Kolendra, polecałbym tutaj kolendrę. Kolendra, niesamowita roślinka, jeśli chodzi o absorpcję, wchłanianie. Pietruszka, którą możecie sobie zanurzyć w tej kranowie. Zanurzyć ją i ją tam zostawić na 10-15 minut. Ona wam tą wodę oczyści. Po prostu wyjdźcie sobie na trawę, na trawnik, na łąkę. Tam jest mniszek, tam jest pokrzywa w tej chwili. Tam będzie dużo różnych roślin, dużo różnych ziół. Przez cały sezon możecie sobie uszczypnąć trochę tej roślinki, wsadzić do swojej kranówy i macie ją uzdatnioną.
Ja to wyobrażam, że tutaj roślin dotyka wodę. I wyobrażam sobie, że woda nagle odżywia się, zaczyna ruszać się i puści To, co może być związane tam, tak? Odpuszcza to i ten roślin jest tak mądry, że to chłania tego. To jest to, co ja wyobrażam sobie, jak to jest wyczyszczone.
Przyciąga, wchłania, nie, ona nie wchłonie tego tak łatwo, ale ja myślę, że ona, ta roślinka przyciągnie do siebie te rzeczy, które mogłyby być toksyczne w wodzie, odseparuje je od tej wody, przyciągnie i się oblepi nimi.
Aha, właśnie. Jakieś słowo jest. Aha. Właśnie.
Czyli już tej bym nie używał.
Tak.
Jak już ona wam tutaj popracuje, to jest tak, jak gdyby zużyty filtr i ją do kompostu, albo może jak macie toksyczną kranówę, to w ogóle ją nawet nie do kompostu, tylko gdzieś.
Aha, aha, aha. A to pomaga z chloru, jak ktoś mieszka?
Chlor, okej, to ważny temat powiedziałeś.
O, to jest ważny temat.
Jeśli większość, jeśli żyjecie w Polsce i macie wodę w kranie z wodociągów, czyli taką, która jest już uzdatniona w pewien sposób, to na pewno ma jakiś związek chloru.
Poczekajcie. Gdzie?
I co? I to są związki, które nie chcą być w wodzie. To nie jest ich naturalna faza. Żeby zostać w wodzie, to są związki lotne, bardzo chętnie wychodzące z wody. Także jak zostawicie w otwartej szklance, w otwartym dzbanie, czy w otwartym jakimś kontenerze, misce, to tego chloru tam nie będzie po jakimś czasie.
To...
Pamięć wody. Niektórzy twierdzą, że ta woda już zapamięta to, że ten chlor tam był i że to już jest problem, ale dzisiejszy odcinek rozmawiamy czysto o fizycznym oczyszczaniu, o uzdatnianiu wody takimi prymitywnymi, domowymi metodami. Druga metoda oczyszczania, czyli uzdatniania wody, to byłby węgiel aktywowany. To są kawałki węgla, które ja kupuję od znajomego, który sam to robi, gasi to źródlaną wodą, także to jest czyściutkie i dobrze zrobione. To jest aktywny, aktywowany, aktywny węgiel, bo nie wystarczy zagasić ogniska, żeby ten węgiel drzewny, który tam był, był aktywowany. To musi być zrobione w odpowiedniej temperaturze, w odpowiednim momencie. Powiedzmy, że jest suchy, macie go sobie na talerzu, bierzecie ten aktywowany węgiel, wkładacie do tej swojej kranówy i chwilę go tam zostawcie. Powiedzmy też 10-15 minut, tak jak ta roślinka, żeby mu dać czas, żeby on mógł popracować z tą wodą. Znowu przyciągnąć do siebie. On będzie też, jego warto by było, dobrze by go było skruszyć na małe cząsteczki, na piasek nawet taki, bo wtedy zwiększamy powierzchnię. Czyli im więcej tego piasku będzie, tych ziarenek piasku z takiego kawałka, tym większa powierzchnia pracy i tym on będzie skutecznie działał. No bo nawet mieć taki węgiel aktywowany w jakimś kontenerze, na przykład w dzbanie takim jak ten, I go przez jakiś czas używać, jak on się zużyje, co też będzie zależało od tego, jak brudna jest wasza woda, albo jak czysta jest wasza woda. Z wody miejskiej, gdzie jest bardzo dużo zanieczyszczeń, przynajmniej w niektórych miastach, on się oblepi taką mazią po jakimś czasie. Jak zobaczycie, że już jest zużyte, to go trzeba wymienić, nasypać tam nowy. To jest bardzo tania rzecz, nie wiem, kilka złotych. Kolejną niedrogą metodą, żeby oczyścić wodę, byłoby połączenie ją, wlanie ją do dzbana, do kontenera, gdzie trzymacie te kamyczki. To jest takie podobne do węgla, ale to nie jest węgiel, to jest twardsze trochę, to się nazywa szungit. Szungit możecie kupić na giełdzie minerałów, to nie jest drogie, to też kilka złotych jest inwestycji tutaj. I szungit też ma właściwości przyciągające i absorpcyjne, czyli przyciąga i wciąga i chowa w sobie jony, pewne ładunki. I na tej zasadzie będzie oczyszczał wodę. Można sobie to zrobić tak, albo sobie można to zrobić tak, jak mówiłaś wcześniej, że mamy w tym dzbanie tam kilka rzeczy, które nam to robią. Tam może być wszystko, tam może być i węgiel aktywowany, i szungit, i my tu jeszcze mamy, dzisiaj nie będzie o tym mowy, ale mamy tam jeszcze kryształy. To bym tam raczej nie dawał, bo to powinnaś mieć świeże, codziennie wymieniane, żeby to ci tam nie gniło.
Mhm.
Także tam bym zrobił kamyczki. I może to być mieszanka szungitu, węgla aktywowanego i kryształu górskiego. O krysztale będziemy mówić w następnym odcinku, jak będziemy mówić o strukturyzacji wody. Bo teraz z czystą wodą, jeszcze nie koniec, co dalej z czystą wodą? Jest kilka kolejnych rzeczy, które możemy zrobić, żeby ją jeszcze polepszyć, jeszcze bardziej uzdatnić. Jeszcze spowodować, że będzie jeszcze lepiej pracowała w naszym ciele. Czy jeśli chcecie, to do podlewania roślinek, to też jest super pomysł, żeby taką wodę strukturalną, jonizowaną albo nie, mineralizowaną albo nie, żeby tą wodą podlewać nasze roślinki.
Powiedz mi o reverse osmosis.
Odwrotna osmoza to jest jeden z tych systemów, to jest chyba jeden z droższych, jeden z lepszych, jeśli chodzi o czystość wody, ale tu trzeba pamiętać, że odwrotna osmoza czyści wodę ze wszystkiego i ją czyni jałową, więc po odwrotnej osmozie trzeba by z tą wodą zrobić kilka rzeczy, żeby jej przywrócić życie, żeby jej przywrócić minerały.
Mhm. A na następny odcinek możemy o tym pogadać, ale
O osmozie nie chciałbym rozmawiać, bo to jest drogi system.
tą kolejny odcinek możemy rozmawiać o tym, co możesz robić, jak masz ten system.
Jak już masz tą osmozę, co robić?
No, bo niektórzy mają, tak.
Niektóre te reverse osmosis mają już w sobie taką część, taką kabinę mineralizacyjną, taki dodatek jakiś tam się uwalnia z tego, ja nie wiem, jak to robią, w każdym razie tam ta woda przepływa i tam się mineralizuje i odżywa, ożywia się.
Dokładnie. Tak. Ostatnia rzecz, której chcę jej dotykać, jest wśród oczyszczania wody, to też często mówisz o ozonator. Chcesz...
Ozonator.
Aha.
Ozonator, tak? No dobrze, mamy Ozonator, jest ich wiele na rynku, to jest jeden z modeli, to jest akurat prosta maszyna i większość z tych ozonatorów jest bardzo proste, takie pudełko. Ma on też zastosowanie do wody i do oczyszczania wody to bardzo proste, tutaj się wkłada wtedy tą końcówkę. Kamyczek, który puszcza powietrze przez siebie i powoduje, że on się rozchodzi się to powietrze w takie bąbelki, tak jak do akwarium się wkładało taką kosteczkę. I powiedzmy, że mamy naszą kranówę i powiedzmy, że jest fatalna. Ozonator by był super maszyną, bo on wam zneutralizuje pestycydy, związki chemiczne, zabije jakieś, jeśli by były bakterie i inne rzeczy, zabije to. I wtedy wkładam tą końcówkę tu, podłączam to do prądu, włączam sobie cykl jakiś, wychodzę od razu stąd, to sobie popracuję. Wystarczyłoby na jakąś małą miseczkę wody, na szklankę wody by wystarczyło minutę, żeby popracował.
Ja od razu mam pytanie, ale jak ozon wyczyści wodę? Mógłbyś w skrót to powiedzieć, czy nie?
Ozon wyczyści wodę, że będąc agresywnym gazem, on się będzie łączył, on chce się połączyć, tak samo właśnie na tej samej zasadzie nam szkodzi w ciele. Jest takim agresywnym oksydantem, bo to jest tlen O3, czyli to jest tlen z dodatkowym atomem tlenu. Naturalnie tlen występuje w O2 formie, czyli dwa atomy tlenu połączone. Tutaj jest trzeci i niestabilny, bardzo agresywny. On się chce złączyć z czymś, on się będzie utleniał. Cała teoria zdrowego żywienia i stylu życia jest antyoksydacyjna, czyli unikamy takich rzeczy jak ozon. A tutaj masz nagle ozon, wchodzi do kuchni twojej, do twojego ciała i cię chce utlenić. I to jest problem. To jest starzenie się bardzo szybkie i to jest chorobotwórcze. A z kolei w wodzie on sobie będzie chciał ze wszystkim, co się da i tam znajdzie pestycydy, związki chemiczne, z którymi się dopasuje, połączy się z nimi, zneutralizuje je do formy, do jakiejś innej formy. Może być nawet tak, że ci się ta forma wysadzi, że to się jakaś sól stworzy, może w innej formie, może w lotnej. Na pewno są chemicy, którzy powiedzą, dajcie znać, jeśli wiecie, jak to się dzieje, bo to by było ciekawe.
Dajcie nam znać.
Dla mnie ciekawe, może nie dla wszystkich.
Do nas,
Glinka jeszcze zapomniałem, że można wsypać bentonit do kontenera, szklanki jakiejś, nie metalowego, tylko porcelana albo szkło, nasypać sobie na dno i tam wodę przelewać przez tą glinkę, dać jej opaść na ten i tak samo będzie wam pięknie czyściła wodę. Bardzo ważne, bentonit wapienny.
Dokładnie to, co... <sighs> Dobra, już lecimy. Kochamy Was bardzo. Macie glinka, możecie zamówić od Szefirka i jadę po dzieci. Kochamy Was bardzo. Therapeutic Mama tutaj.
SzefIrek.
I do zobaczenia.
Do następnego.
Pa. Do następnego.
<laughs>